Mikołaj Kałuda przed P L M M A siedemdziesiąt dwa. Ja już swego czasu napisałem na portalu, że dla mnie jesteś swego rodzaju fenomenem, bo toczysz świetne pojedynki, niestety one nie idą na, na twoją korzyść, ale cały czas po raz trzeci walczysz o pas. Jak ty to robisz?
Nie wiem, jak ja to robię. Chciałbym te walki, tak jak mówisz, które toczę tak fajnie i w ogóle wygrywać oczywiście. Niestety, nie wiem, brakuje mi trochę szczęścia. Ja sobie to tłumaczę tak, przekładam sobie to jak kiedyś z piłki nożnej, że drużyna, która awansuje do wyższej ligi, płaci frycowe. Czyli gdzieś tam się boryka przed spadkiem i jeżeli się utrzyma, no to później kolejny sezon jest coraz to lepszy. I sobie tak to przekładam, być może ja też takie frycowe płacę tutaj wchodząc w ten sport.
Każdy swój shit musi zjeść.
E, dokładnie, nie wiem, może za łatwo te walki dostałem na samym początku, może powinienem zawalczyć e, jedną, dwie, trzy walki po prostu nie, nie o jakieś tam trofeum, tylko bo no po prostu. Dostawałem walki o pas, oczywiście już tobie chyba też to mówiłem w jakimś tam wywiadzie, że, że nie odmawiam walk. E, dlatego tak robiłem do tej pory. Teraz dostałem znowu propozycję walki, e, walki o pas, e, ale już w tej mojej upragnionej kategorii w pięćdziesiąt siedem, bo uważam, że to jest moja kategoria i w sześćdziesiąt jeden e, po prostu sporadycznie chciałbym się gdzieś tam bić, ale docelowo pięćdziesiąt siedem. E, tak jak widzieliście, wagę zrobiłem bez problemu, pięćdziesiąt siedem kilo, nawet tego limitu nie, z tego limitu pięćset gram nie skorzystałem, także można zrobić to, mając prawie metr osiemdziesiąt wzrostu i, yy, i wydaje mi się, że to będzie moja kategoria. I
Podczas ważenia, ja o tym nie wiedziałem, Twój rywal miał przeczytane, że zrobił pięćdziesiąt siedem przecinek dwa, co okazuje się, że nie było do końca prawdą, czy możesz, no nie było po prostu prawdą, czy możesz wyjaśnić tą sytuację?
tak, zgadza się. Piotrek zrobił limit pięćdziesiąt osiem i dwieście gram, a nie pięćdziesiąt siedem i dwieście gram, czyli przekroczył e, ustalony limit, ale po prostu ja się na to zgodziłem i zabieram mu pięćdziesiąt procent gaży.
Okej, i nadal jest to pojedynek o pas?
Tak, nadal jest.
Ale tylko ty go możesz zdobyć.
E, z tego, z tego co mi wiadomo, to w U F C może tak jest, ale no tutaj będzie trochę inaczej, ale ja i tak go zdobędę ten pas, więc nie ma tutaj w sumie żadnej,
Tak powinno być. W U F C tak jest.
I tak tylko tego mogłeś zdobyć, chcesz powiedzieć.
No więc y, mogę i zdobędę, więc y, dla mnie to nie problem.
Możesz.
Szkoda, że po prostu taka sytuacja, dlatego że y, sam byłem y, sprawdzany. Tutaj y, pan Mirek musiał nagrać film y, z tego rannego ważenia, żeby była jasność, tam oni chcieli film.
No wiadomo teraz, dlaczego chcieli.
Tak, no dlatego chcieli. Z tego, co rozmawiałem z Piotrkiem, to po prostu już nie mógł dociąć tej wagi.
Mhm.
Tam zatrzymała mu się woda, niby siedział dwie godziny w saunie i tam nic mu nie zleciało. Nie chce mi się to w to w trochę wierzyć. Też jakieś tam głupie komentarze pod moim tam takim filmikiem z przygotowań, że nie będzie dla mnie litości na ważeniu, bo wiedzieli, że na pewno będę miał ciężko, żeby, żeby zrobić tą wagę przy tych moich gabarytach, ale jak widać, bardzo ładnie mi to poszło i
Mhm. Słowa to broń obusieczna po prostu.
no tak, i dlatego po prostu nie fajnie z ich strony, e, ale tak jak mówię, zabieram mu pięćdziesiąt procent gaży, więc można powiedzieć, dostaję po uszach w taki sposób. A ja jeszcze jutro dołożę od siebie coś specjalnego podczas walki.
A czy jakiegoś znaczenia nadaje temu pojedynkowi to, że jest on o pas i to, kto był jego posiadaczem, świętej pamięci Dawid?
E, tak, nie ukrywam, że oczywiście nie ujmując tutaj Piotrkowi Kamińskiemu, nie ukrywam, wolałbym zawalczyć o ten pas z bardziej doświadczonym zawodnikiem, e, którym był e, Dawid Żywica. No niestety Dawida już nie ma wśród nas. E, i się...
A na obronę, przepraszam, Piotra Kamińskiego powiem, że bracia Kamińscy są naprawdę, jeżeli oglądałeś, a na pewno oglądałeś ich pojedynki, to widzisz, co tam się dzieje. Ogień po prostu, w czystej postaci.
Tak, widziałem oczywiście walki, e, oglądałem chyba wszystkie. E, tak jak mówię, nie ujmując Piotrkowi, ale wydaje mi się, że jednak Dawid Żywica był bardziej doświadczonym zawodnikiem.
Na pewno, no to jest oczywiste.
E, dlatego jeżeli o ten pas, no to wolałbym walczyć z nim, tak? Dlatego też tak, tak miało być, nie? Miałem z nim zawalczyć, no ale niestety stała się tragedia, Dawida nie ma już wśród nas. Bardzo współczuję bliskim i rodzinie tej, tej tragedii, bo na pewno to ich bardzo boli. Z Piotrkiem, Piotrkowi, tak jak mówię, nie ujmuję umiejętności, szanuję każdego rywala. Chyba pierwszy raz będę miał jakieś większe doświadczenie
Niż rywal.
niż rywal, bo już którąś tam walkę mam więcej i no już któraś ta walka właśnie, tak jak mówisz, to jest walka o pas, już w sumie nie robi to dla mnie żadnego wrażenia.
Mhm.
E, choć nie ukrywam, mam chrapkę na niego i wiem, że zdobędę ten pas, że w końcu ta, to nieszczęście moje się odwróci i ta moja praca i serce, jakie e, wkładam w ten sport, bo uwierz mi, Wojtek, że tak jest.
Wierzę, wierzę.
E, poświęcam się temu w stu procentach i wiem o tym, że to w końcu przyniesie jakiś rezultat, że to będzie też mega walka, że to będzie w końcu walka zakończona z uniesioną moją ręką do góry i z pasem na biodrach.
Tego sukcesu życzę. A powiedz a propos sukcesu P L M A, bo na pewno aktywnie śledzisz polską scenę i widać naprawdę ten progres, zwłaszcza ta gala to udowadnia od tej umowy z telewizją Puls właśnie. Co ty sądzisz o tym?
Eee, mega progres.
Mhm.
O, szkoda, że dopiero siedemdziesiąta druga gala. Eee, no dokładnie, no tak jak mówisz.
Lepiej późno niż później.
Bardzo fajnie, że te telewizja, która jest tak naprawdę dostępna dla każdego widza, e, będzie promowała e, to, to nasze kochane M M A.
Tak.
E, każdy będzie mógł sobie w sobotę włączyć e, kanał i za darmo obejrzeć e, fajną galę, bo uważam, że fajna jest rozpiska. Przyciąga też, wiadomo, tutaj e, sympatyków nie tylko sportu walki Szymon Kołecki, gdzie to jest wzór do naśladowania i mega sportowiec, e, któremu też bardzo mocno mm, dopinguję go i trzymam za niego kciuki.
Mhm.
E, także wszystko na plus. E, też bardzo się cieszę, że mogę, w, to moja osoba może w tym e, uczestniczyć, e, bo to też jest jakaś tam, e, wiadomo, promocja dla, dla nas zawodników, bo tak jak wiesz, zawodnicy e, walczą trzy, cztery max razy w roku i po prostu z walk nie da się wyżyć. E, tutaj wchodzą w grę sponsorzy, a sponsorów po prostu łatwiej jest uzyskać, kiedy jest coś bardziej nagłośnione i dostępne dla ludzi, nie?
Mhm. Jasne.
Więc y, moim zdaniem to jest ogromny progres, jeżeli chodzi o P L M M A i różne opinie czytam sobie, bo ogólnie jestem też fanem M M A, śledzę różnego rodzaju portale, y, również i wasz.
Mhm. Dzięki.
E, I Wydaje mi się, że niektórzy ludzie się śmieją z tego, że o Puls, co to za w ogóle telewizja i tak dalej. No ale to jest telewizja, gdzie jak ktoś zrobiłby sobie wywiad środowiskowy, ogląda po parę milionów ludzi ten kanał. I tak jak mówię, mówiłem wcześniej, jest ogólnodostępny dla wszystkich. Nie trzeba zapłacić za to pay-per-view, nie trzeba mieć jakiegoś dekodera opłacanego w, w abonamencie, tylko po prostu włączamy kanał i można...
Ba, nawet nie trzeba abonamentu opłacać <laughs> radiowo-telewizyjnego, żartuję, opłacamy.
No właśnie, no właśnie. <laughs> A tego nie wiem.
<laughs> Także w takim razie życzę, żeby ciężka płaca, praca popłaciła jutro i ogień w takim razie.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo.
Powodzenia.